Rozgrywał do niedawna mecze Ligi Mistrzów w swoim klubie, a teraz zostanie zawodnikiem drugoligowej Wieczystej Kraków? Jakub Pesek to czeski skrzydłowy występujący jeszcze do niedawna w Sparcie Praga. W listopadzie grał właśnie z tym klubem w Lidze Mistrzów, czy to z francuskim Brest, czy z hiszpańskim Atletico Madryt. Wychowanek Sparty Praga w czeskiej ekstraklasie rozegrał 149 spotkań. Strzelał w nich 22 gole i 17 razy asystował. Skrzydłowy naszych południowych sąsiadów jest już na zgrupowaniu Wieczystej Kraków w Turcji. Jego kontrakt ze Spartą Praga trwa do czerwca tego roku, aczkolwiek jak widzimy, Wieczystej Kraków on będzie pomagał już od tej zimy. A głównym celem przyjścia czeskiego skrzydłowego jest zapewnienie awansu do pierwszej polskiej ligi, czyli na zaplecze Ekstraklasy. Bez wątpienia jest to transfer, który bije kolejne poprzednie rekordy Wieczystej Kraków, która po raz kolejny rozbija bank, ponieważ sprowadza piłkarza, który jeszcze do niedawna grał o najwyższe cele w Lidze Mistrzów. Co sądzisz o tym ruchu transferowym Wieczystej Kraków oraz czy twoim zdaniem Jakub Pesek, czyli czeski skrzydłowy sprowadzony do Krakowa, pomoże Wieczystej w wywalczeniu awansu do pierwszej polskiej ligi? Daj znać koniecznie w komentarzu i zaobserwuj ten profil po więcej.